Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Słuchajcie, ostatnio trochę mnie dopadło, co słychać po moim głosie, takie przeziębienie, lekka grypa. Tak więc stwierdziłam, że najlepszym sposobem na choróbsko, na gorszy humor i jakiś taki spadek nastroju jest zabawa makijażem. Tak więc dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem makijażowym. Zastanawiając się nad tematem dzisiejszego filmu, otworzyłam swoje szuflady, zaczęłam po prostu w nich grzebać i tak sobie pomyślałam, że może makijaż zapomnianymi kosmetykami, czyli takimi kosmetykami, po które bardzo dawno nie sięgałam, o których w ogóle istnieniu zapomniałam. No i myślę, że to może być ciekawy filmik dzisiaj. Tak więc wybrałam sobie tutaj kosmetyki, które właśnie znalazłam, do których czuję większy, do innych mniejszy sentyment. Tak więc już bez gadania przechodzimy do samego tutorialu. Tutaj w kadrze wystaje mi lusterko, tak więc gdyby ktoś się zastanawiał, co to jest to białe. Dobra, przechodzimy. Rzecz, po którą dawno nie sięgałam, a jest naprawdę super. To jest taki tonik, mgiełka, Fresh and Natural, Hydrolat Bławatek. I to jest bardzo fajny, naturalny kosmetyk, który świetnie dodaje takiego nawilżenia, który też fajnie się pięknie się wchłania, pięknie pachnie. Superowa jest ta mgiełka, zapomniałam o niej, miałam ją włożoną w szufladę. No i nie pamiętam, kiedy po niego ostatnio sięgałam. Kolejną rzeczą taką pielęgnacyjną to mam tutaj krem, który też przeleżał mi Nip and Fab. To jest krem taki bardzo odżywczy, bardzo taki woskowy wręcz, bardzo taka formuła gęsta. Bardzo lubiłam swego czasu ten produkt, zapomniałam o nim w ogóle, bo no wiecie, cały czas coś testuję, jakieś nowości, więc cały czas po jakieś inne kremy sięgam. No a ten tak troszeczkę poszedł w zapomnienie, a tak jak mówię, bardzo fajny, bogaty krem na zimę, świetnie się sprawdza, więc wracam do niego z przyjemnością. Och, on jest taki, no taka woskowa formuła, on jest naprawdę taki gęsty, zresztą to widać w opakowaniu, zobaczcie, jaki on jest taki uff, super, jak wosk dosłownie, jak wazelina. No ja lubię takie bardzo gęste formuły, takie kremy, które są bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. No i możemy przejść już do makijażu i do bazy. Tutaj mam bazę, która jeszcze jest w opakowaniu. Użyłam jej tylko i wyłącznie raz, przy okazji jakichś tam testów. To jest firma The Ordinary i to jest baza taka wygładzająca, bardzo lekka formuła, Bardzo taka szybko wchłaniająca się. No i to jest właśnie baza chyba silikonowa, o ile dobrze pamiętam. Wiecie co, ja nie przepadam za bazami silikonowymi, no i ta baza też, chociaż to jest bardzo tani produkt, nie pamiętam, ile za nią dałam, kupowałam na pewno w Anglii, w funtach, ale to było coś około 3 funtów, coś w tym stylu, bardzo tani produkt, natomiast jakby no ta baza nie porwała mnie na tyle, żeby sięgać po nią częściej, dlatego, o zobaczcie, ona jest taka lejąca się, taka, no taka właśnie wodnisto-silikonowa. Dlatego no leżała u mnie w półce i jakby no nigdy mnie nie kusiło, żeby po nią sięgnąć, aż o niej całkowicie zapomniałam, że w ogóle ją mam. <laughs> Tak więc dzisiaj sobie ją nakładam na twarz. Mam nadzieję, że nie zjedzie mi po niej podkład. Bardzo na to liczę, bo czasem w takich silikonowych bazach lubi się to dziać, że no one jakby podkład nie wchłania się w głąb skóry, tylko on utrzymuje się na powierzchni i zjeżdża w ciągu dnia po prostu ze skóry, bo nie ma się nad czym trzymać, bo po tym silikonie on się po prostu przemieszcza, jeździ po tym silikonie. Tak więc no, ta baza taka sobie, dobra, ale fajnie na pewno wygładziła skórę. Skóra teraz jest gładziutka jak pupcia niemowlaka, tak więc pod tym kątem super wygładziła. Jeśli chodzi o podkład, mam tutaj mój ukochany Philosophy. To jest podkład, słuchajcie, po który uwielbiałam swego czasu sięgać, bardzo lubiłam po niego sięgać. Nazywa się Divine i to jest kremowy produkt, który ma takie satynowe wykończenie. Ma SPF 25, mój to jest odcień light to medium. W środku tutaj jest lustereczko, tutaj było miejsce na taką pufkę. No i tutaj mam sam kremowy produkt, który wygląda tak. Słuchajcie, chociaż ja nie lubię takich ciężkich kremowych produktów, tak ten przepięknie się u mnie zawsze utrzymywał. Plus za to, że kolor był idealnie dopasowany do mojego naturalnego odcienia skóry. Po prostu idealny był. Tak więc przepięknie się blendował z moją skórą. Nie wiem, czy teraz, bo teraz jestem bardzo jaśniutka, nie wiem, czy teraz będzie pasował. No liczę na to, że ładnie się mi tutaj wtopi w moją skórę. Natomiast no bardzo, bardzo lubiłam ten podkład. Zapomniałam o nim zupełnie, bo miałam go włożonego z pudrami po prostu, bo to opakowanie jest takie trochę pudrowe, więc włożyłam go do pudrów, no i zapomniałam w ogóle o jego istnieniu. Tak więc dzisiaj do niego wracam, no i nakładam sobie go chyba pędzelkiem, chyba tak, wtłoczę sobie go pędzelkiem, a później sobie poprawię beauty blenderem. Chociaż ja takie produkty kremowe bardzo lubię paluchami nakładać, bo one wtedy fajniej się wtapiają właśnie poprzez ciepło tutaj skóry, one fajnie się, no fajnie wnikają, przenikają w głąb.
Ale dzisiaj na razie nałożę pędzlem, a później sobie najwyżej wtłoczę jeszcze moimi paluchami. Najfajniejsze w tym produkcie jest to, że pomimo tego, że on jest kremowy, to on jest w ogóle niewidoczny na skórze. On tak pięknie się wtapia w tą skórę, że no absolutnie, naprawdę nawet z bliska on jest niewidoczny. Nie wiem, czy można go kupić gdzieś tutaj w Polsce. Zastanawiałam się, bo firma The Philosophy chyba nie jest dostępna w Polsce, a może się mylę. Jeśli ktoś ma jakieś informacje, to dajcie znać. Ja na pewno kupowałam ten produkt jeszcze w Anglii. No i tak, i tam w Anglii na pewno są te produkty dostępne. Och, jak ja zapomniałam, jak on pięknie wygląda na skórze, jak on ładnie się wtapia. Tutaj przy nosie, bo mój nos teraz jest czerwony od ciągłego smarkania i od kataru. No trochę jest podrażniony. Chociaż i tak nie jest najgorzej, już jest lepiej niż było na pewno. Korektor, o którym kompletnie zapomniałam, to jest Revlon Colorstay. On jest w odcieniu, jaki to jest odcień? A, 03 Light Medium. Ten korektor swego czasu dość sporo używałam, bardzo go lubiłam, bardzo fajny korektor. Natomiast jak pojawiły się korektory z Makeup Revolution, jak pojawiły się jakieś tam, nie wiem, zaczęłam testować Maybelline Fit Me bodajże, no to ten korektor już w ogóle poszedł w zapomnienie. A szkoda, bo jego formuła jest dość taka, takie powiedzmy daje średnie krycie, jest fajny, nie obciąża tutaj skóry. Ten kolor, widzicie, jest trochę taki żółtawy, więc fajny też jest na sińce pod oczami. No ja sobie go tutaj wtłaczam, tak jak zawsze to robię z korektorami, tutaj rozświetlając też od razu środkową część tutaj twarzy, no i oczywiście pod oczami. Ach, no i miałam jeszcze jeden korektor, zapomniałam. <laughs> Skleroza. To jest korektor Wibo. W ogóle jak przeglądałam wczoraj moje rzeczy, to tak zastanawiałam się, co to w ogóle jest? Kompletnie zapomniałam, że go kiedyś kupiłam, będąc gdzieś tam w jakiejś drogerii. To jest taki korektor w kredce. I to jest produkt właśnie, który nie wiem dlaczego w sumie go kupiłam, bo ja nie jestem absolutnie zwolenniczką takich produktów kredkowych, bo mam wrażenie, że one są bardzo ciężkie zawsze i że ciężko wyglądają pod okiem. No ale kupiłam go z jakichś <laughs> powodów, tak więc takie kredkowe produkty są dość ciężkie, bo są takie woskowe, no i mogą obciążać skórę. No zobaczymy. Pewnie dlatego po niego nie sięgałam zbyt często, bo użyłam go zapewne raz i tyle. I poszedł w odstawkę. Czy ja wiem, czy on coś robi? Na pewno jest bardziej po prostu tutaj widoczny na skórze. No nie, nie jest to produkt, który spełniałby moje oczekiwania i który Który wyglądałby tak, jakbym chciała. Dam sobie jeszcze trochę tego Revlonu tutaj na mojej niedoskonałości, bo ten kolorek trochę jest ciemniejszy, więc mam nadzieję, że mi tutaj zamaskuje co nieco. Teraz jeśli chodzi o puder, to jest puder CC z MAC'a. Puder, który jest po prostu korygujący. Jak widzicie, on ma taki lawendowy kolor, taki róż, coś w tym stylu. To jest produkt, który fajnie rozświetla, czyli taki, jeśli skóra jest szarzała, to on fajnie dodaje jej blasku. Nie wiem, dlaczego nigdy nie sięgam po ten produkt. Po prostu leżał on z pudrami, leżał, leżał, leżał i jakoś kompletnie nie miałam potrzeby, żeby po niego sięgać. Tak więc dzisiaj sobie go nałożę. Oczywiście on na skórze jest transparentny, nie jest w ogóle widoczny. Bardzo w porządku puder, który nie wygląda ciężko, nie wysusza skóry. Naprawdę pod kątem jakości jest super, bez zarzutu. Nawet mojej skóry jakiejś takiej bardzo suchej też jakoś nie przesusza, więc to jest ogromny plus. Muszę sięgać po niego chyba częściej, bo no tak, muszę go gdzieś dać w takie miejsce, żebym o nim pamiętała po prostu. Tutaj mam paletę z Kryolan do brwi, która jest prawie nówka. Dosłownie włożyłam ją z boku przy paletach i myślałam że cały czas, że to jest jakaś paleta z cieniami, bo oni też mają takie właśnie takie paletki małe z cieniami, które też zresztą posiadam. I kompletnie wypadło mi z głowy, że przecież to jest paleta, że mam paletę do brwi <laughs> z Kryolan. Więc zobaczcie, paleta jest nówka. Nie wiem, czy ja ją w ogóle raz użyłam. Dość taka uniwersalna teoretycznie paleta. No i właśnie dzisiaj sobie... A tutaj mam jeszcze pędzelek do niej. Okej. Masakra. Skleroza w tym wieku, Dominika. Niedobrze z Tobą, niedobrze. Dobra, nie wiem, jaki kolor byśmy sobie tutaj wzięli, a spróbuję zacząć od tego jaśniejszego. Natomiast ja naturalnie mam dość ciemne brwi, więc nie mogę ich zostawić takich mega jasnych, bo będzie się to odznaczało. Więc później myślę, nałożę sobie ten ciemniejszy tutaj kolor. Ale tak jak mówię, zacznę od tego jaśniejszego. Kryolan ma naprawdę fajne produkty, bardzo lubię ich produkty. Tak więc, no, jeśli ta paleta będzie w porządku, to na pewno będę po nią <laughs> sięgać częściej. Nie no, pigmentacja jest tutaj bardzo dobra, bardzo dobrze napigmentowane są te produkty. Nawet nie wiem, czy nie lepiej napigmentowane od tej palety od Anastazji Beverly Hills. Jak tak teraz patrzę. Jeśli chodzi o tą paletę, słuchajcie, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona, po prostu wow. I ten pędzelek nawet bardzo fajny, bardzo fajnie nim się szybciutko malowało. Tak więc no, zdecydowanie będę po tą paletę sięgać teraz częściej, bo jest super. Gdyby ktoś był jeszcze zainteresowany, tak wygląda tutaj tył tej palety. Dobra, no i możemy przejść do oczu. Słuchajcie, jeśli chodzi o palety z cieniami, mam dwie. Po pierwsze, znaczy obie są z Makeup Revolution. Pierwsza to jest I Love Makeup Fast Love.
A druga to jest Makeup Geek. I teraz tak, to są zupełnie dwie różne palety, bo o ile ta I Love Makeup, ona jest bardzo taka, widzicie, pastelowa, trochę na dzień, trochę taka romantyczna bym powiedziała. Dużo mamy tutaj takich stonowanych, klasycznych, delikatnych kolorów. Natomiast Makeup Geek to jest bardziej już paleta pojechana, zwariowana, bardzo kolorowa, bardzo taka żywa, no taka miziasta. <laughs> Takie moje kolory, moje zwariowane takie właśnie klimaty. Kiedyś się nimi bawiłam, potem włożyłam do szuflady, no i tak już zostało. Tak więc dzisiaj do nich wracam i zaraz sobie zmalujemy coś fajnego. Myślę, że zrobimy coś oczywiście zwariowanego, takiego wiosennego, żeby sobie humor mocno poprawić. Tak więc przechodzę do takiego pędzelka, takiego puchatego i zaczynam sobie, myślę, od tego pomarańczu tutaj. Ten pomarańcz. No i zaczynam sobie blendować powyżej załamania. Teraz zaraz obok nakładam ten róż tutaj. No i myślę ten fiolet. Teraz ten ciemny błękit nakładam sobie w wewnętrzny kącik. Tylko zmienię sobie pędzelek na bardziej taki precyzyjny. Taki może być. Fajny jest pigment w tej palecie, naprawdę jest fajny pigment w tej palecie. Na razie sobie nakładam kolory, a blendowaniem zajmę się później. Na razie chcę po prostu sobie zaznaczyć jakby gdzie sobie te kolory kładę po prostu. Robić taką mapę. Teraz przechodzę do... Ach, weźmy ten tutaj niebieski, ten kolejny kolorek. A całkiem wewnętrzny kącik nałożę sobie ten zielony. Wracam do mojego pędzelka do blendowania i rozcieram sobie teraz tutaj wszędzie granice i łączę sobie te kolory z sobą. Tutaj powyżej załamania myślę, że z tej palety drugiej weźmiemy sobie, ach, taki tutaj ładny, taki kremowy kolorek. Tutaj nakładam pod łuk brwiowy, żeby ładnie te kolory z sobą połączyć, żeby było ładne przejście. Teraz jeśli chodzi o dół, wezmę z tej palety tutaj ten fiolet, o. I nakładam go dość nisko na dolnej powiece. Teraz ten róż nakładam sobie tutaj. Zmienię sobie pędzelek na jeszcze bardziej precyzyjny i tutaj jeszcze przyciemnię sobie zewnętrzny kącik, myślę czarnym, po prostu czarny kolor. I poniżej jeszcze zjadę sobie tym moim tutaj pomarańczem. Jeśli chodzi o eyeliner, mam dwa eyelinery. Pierwszy to jest taki metaliczny z Barry M.
No, który właśnie no, bardzo rzadko po niego sięgałam, w ogóle zapomniałam, że go mam, no bo to jest taki bardziej do jakichś, powiedzmy, artystycznych makijaży. Natomiast drugi to jest Extreme z Collection i on jest z kolei taki, widzicie, też niebieski, taki trawiasty, trochę morski kolor. No i też w zasadzie nigdy po niego nie sięgałam, bardzo rzadko, ponieważ on lubi robić plamy, w sensie przy demakijażu oka zostaje jakby delikatny no, ślad po tym produkcie, po prostu ten pigment się wżera w oko poprzez to, że jest właśnie zielony. A może użyjmy tego metalicznego, będzie fajniej kontrastował z tym makijażem tutaj. Tak więc dobra, przechodzę do Barry M. No, na tym niebieskim prawie w ogóle go nie widać. Dobra. No i mam też jeszcze niebieską kredkę. To jest, w zasadzie to jest tylko przykład, bo mam tutaj cały stos innych kredek, po które w ogóle nie sięgam. One, no rzadko, rzadko kiedy, bo zazwyczaj jak maluję, to wybieram albo jakiś czarny, albo jakąś beżową kredkę na linię wodną, tak więc te są bardzo rzadko przeze mnie wykorzystywane. I Love Makeup, weźmiemy ten jaśniutki kolorek, jasny róż i nałożymy sobie go, o, tutaj będzie ładniej wyglądał. Zanim dokleję sztuczne rzęsy, to mam maskarę i primer. Po pierwsze, to jest produkt z Revitalash. To jest bardziej taki primer przed, żeby wydłużyć rzęsy przed maskarą. Więc ten produkt wygląda tak, jest niebieski. No i właśnie dlatego chyba rzadko po niego sięgałam, bo jest niebieski. <laughs> Nie wiem, jakoś kupiłam ten produkt, użyłam go kilka razy, później go włożyłam do półki z maskarami i kompletnie o nim zapomniałam. Nie jest to coś, po co sięgam codziennie, w codziennym makijażu. W zasadzie kompletnie zapomniałam o tym produkcie. Dobra, no i jeśli chodzi o maskarę, to mam tutaj Hippie Mega Volume wodoodporna z L'Oreala. Nie używam tej maskary z tego względu, zapomniałam o niej, bo po pierwsze nie za bardzo lubię maskary wodoodporne, używam ich tylko na klientach, no bo wiadomo, jeśli tam jakieś wesele czy coś, no to żeby się nic tam nie rozmazało. Natomiast ta dodatkowo ma dziwną szczoteczkę, bo jest taka ta właśnie szczoteczka bardzo duża, bardzo taka gruba. Chyba dlatego mi po prostu nie za bardzo odpowiada ta maskara i rzadko po nią po prostu sięgam. Ja generalnie zazwyczaj najpierw naklejam sztuczne, potem tuszuję maskarą, żeby zespolić sztuczne z naturalnymi, ale dzisiaj chcę Wam pokazać, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak ten primer i jak ta maskara no po prostu wyglądają na rzęsach. No i tak to właśnie wygląda. Pozwólcie teraz, że wykończę drugie oko, dokleję sztuczne rzęsy. Zaraz przegrzebię moje szuflady i znajdę, wybiorę takie, o których istnieniu zapomniałam. Rzęsy przyklejone. Słuchajcie, znalazłam tak stare rzęsy, że kompletnie zapomniałam o ich istnieniu.
Z tego względu, że są dość specyficzne. Nie wiem, czy to widać, ale one mają taki kształt, wiecie, trochę opadający. Taki trochę, jak to powiedzieć, jak skrzydła ptaka, motyla, jak zwał, tak zwał. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Bardzo rzadko po niej sięgałam. Kiedyś w jakimś tam makijażu artystycznym bardziej no, to wykorzystałam, ale tak generalnie nigdy po niej nie sięgałam. Tak więc to są stare, jeszcze stare opakowanie mega. 146 numerek. No i idziemy dalej. Mam tutaj przed sobą kilka palet, o których istnieniu w ogóle kompletnie zapomniałam. Mam na przykład paletę Pacifica. To jest świetna paleta z mineralnymi produktami, która to jest firma w ogóle amerykańska. Bardzo fajne produkty, ale jakoś nie wiem, nie sięgałam po nie. Nie umiem nawet powiedzieć dlaczego, bez jakiegoś większego powodu. Dzisiaj pomyślałam, że sobie wykorzystamy ten bronzer, bo on jest taki fajny, chłodny do konturu. O, zapomniałam, że tutaj jest taka dobra pigmentacja. Kolorek bardzo fajny, bo tak jak mówię, bardzo neutralny, nie jest ani pomarańczowy, ani nie jest też za chłodny. Jest taki właśnie w sam raz. Zapomniałam już, jak ta paleta jest fajna, jaka to jest dobra pigmentacja. Kiedyś nawet robiłam recenzję na moim kanale tych produktów firmy Pacifica, bo właśnie jest to firma, która jest też dobra dla wegan, no tak jak mówię, mineralne produkty, naturalne, więc tak. Dobra, no i co? Możemy przejść, myślę, dalej. Kolejna paleta, o której w ogóle gdzieś mi się tam zgubiła na dnie szuflady, to jest Makeup Revolution Ultra Blush Palette Golden Sugar. Mamy tutaj oczywiście bronzer bardziej matowy do konturu, mamy też rozświetlający, taki bardzo złoty, no i mamy tutaj całą gamę rozświetlaczy z różami, powiedzmy. Bardzo fajna paleta, bardzo w porządku paleta, nic nie mam jej do zarzucenia, też niedroga, a kompletnie jakoś gdzieś mi tam się ukryła na dnie szafy. Mam też paletę Kryolan, która jest paletą z różami i z rozświetlaczami. Te rozświetlacze w tej palecie są dość pudrowe i dość takie bardzo subtelne. Czyli dla osób, które lubią takie, no nie taki bling bling, tylko coś bardziej takiego stonowanego, delikatnego na zasadzie takiego satynowego rozświetlenia, to jak najbardziej ta paleta jest dla takich osób. No i mam jeszcze, słuchajcie, dwie palety z Hourglass, które też nie pamiętam, kiedy ostatni raz je używałam. Palety przepiękne, piękne produkty, też bardzo delikatne, też bardzo takie wykończenie satynowe, ale bardzo naturalne. To nie jest nic z mega mocnym pigmentem, czy z jakimś takim, to nie są produkty, które są widoczne na twarzy, tak jak mówię, bardzo delikatne, subtelne. Może w ramach różu nałożę sobie tutaj ten róż z palety Kryolan, ten tutaj piękny taki Taka brzoskwinka. Te produkty też mają bardzo dobry pigment. O. No i rozświetlacze. Nałożę najpierw, żeby Wam pokazać, myślę, może rozświetlacz z tej palety Hourglass. Ten rozświetlacz, a później myślę zintensyfikuję go tą paletą z Makeup Revolution, żeby Wam po prostu pokazać, no, jak one wyglądają na twarzy. Tak więc najpierw nakładam. O. No, tak jak mówię, ten z Hourglass jest bardzo subtelny, bardzo delikatny, taki bardziej na dzień. Efekt taki dzienny, skóry rozświetlonej, bardzo naturalnie promiennej. O. Natomiast teraz weźmy sobie tą paletę z Makeup Revolution i nałóżmy sobie, myślę, ten. Zobaczymy, czy nie będzie za ciemny. No i tutaj już mamy o wiele mocniejszy pigment. Jeśli chodzi o usta, mam naprawdę całą masę szminek, po które nie sięgam, bo zawsze jakoś nie wpisują się w koncepcję mojego makijażu, więc ciężko mi zdecydować się na jeden produkt, na jedną pomadkę. Dziś wybrałam Bourjois w odcieniu 05 Rouge Edition Velvet. Dlatego w ogóle, wiecie co, zapomniałam o istnieniu tego produktu, bo jak już chcę nałożyć na usta jakiś róż, to zazwyczaj wybieram, nawet nie o to chodzi, że ten kolor jest zły, bo kolor jest super, tylko że jakby ta formuła nie do końca mi odpowiada. Zawsze wybieram albo jakieś takie bardziej błyszczące, albo już stricte matowe, ale też jakby o mocniejszym kryciu, bardziej takie, no ta nie jest jakaś taka, zresztą zaraz zobaczycie, ona trochę jest jakby półtransparentna. Tak więc dzisiaj nałożymy sobie tą. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Oto cały makijaż kosmetykami, o których istnieniu kompletnie zapomniałam. No i w przypadku tych produktów zdecydowanie Alzheimer dał o sobie <laughs> znać. Tak więc bardzo się cieszę, że taki filmik mogłam dla Was nagrać. Tym bardziej, że część z tych produktów po raz pierwszy pokazała się u mnie na kanale, więc mogłam Wam zaprezentować nowe, inne kosmetyki niż do tej pory. Mój apel do Was to słuchajcie, przegrzebcie swoje szuflady, bo być może i Wy macie takie produkty, o których istnieniu kompletnie zapomnieliście i warto byłoby sobie odświeżyć pamięć. Tak więc do tego Was gorąco zachęcam. No i jeszcze jedno, nie dajcie się choróbskom. Słuchajcie, teraz jest taki czas, że wszyscy chorują, może nie wszyscy, ale ja na pewno. Tak więc trzymam kciuki, żeby Was nie dopadło. Nie dajcie się grypom i innym, a my widzimy się niebawem. <laughs> Pa!